Odcinek powstał przy współpracy z NVIDIA, a partnerem jest Media Expert. Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj mówi kamera A I, dlatego że stworzymy sobie, dlaczego by nie, sztuczną influencerkę, polską influencerkę, zupełnie za darmo na swoim komputerze i to tak doskonałą, że będzie nie do odróżnienia. Dlaczego? No bo pozwala na to nie tylko już Midjourney, ale i różnego rodzaju modele w Stable Diffusion czy w Foocusie. Dzięki Stability Matrix to wszystko jest już dużo prostsze niż jeszcze jakiś czas temu było. Adrian Kilar mówi kamera. Zaczynamy. Owszem, możemy generować postacie w różnych miejscach, ale problem pojawia się, gdy chcemy kontynuować tą postać, czyli umieszczać ją w różnych sytuacjach, w różnych pozach. I rozwiązaniem właśnie jest Stable Diffusion albo Fooocus, ogólnie praca na własnym komputerze. Plusów jest więcej, oprócz tego, że mamy dużo większe możliwości ingerencji w naszą pracę. Możemy przecież instalować różne paczki, modele, presety, nie płacimy za to, to wszystko jest darmowe. Działamy bezpiecznie, nie dzielimy się swoimi pracami, nie wysyłane są one na serwer. No i też muszę powiedzieć, że nie ma żadnych blokad, cenzur, które by powiedziały, ej, tego nie wygenerujesz. Możemy oczywiście ingerować w rozdzielczość takiego zdjęcia, możemy też generować wideo, a im mamy lepszą kartę graficzną, tym rezultat osiągniemy szybciej. A ten odcinek, moi drodzy, powstał dzięki NVIDII, bo dzięki niej i dzięki kartom graficznym jak Geforce R T X, które mają dedykowane rdzenie do pracy z modelami A I, możemy stabilnie i szybko generować obrazy na naszym kompie. U mnie jest na przykład czterdzieści osiemdziesiąt w tym komputerze i zaoszczędziłem w ciągu tamtego roku, myślę, że dobre kilka dni na samym czasie renderu. Wcześniej na tym laptopie montowałem przez dwa i pół roku i tutaj też jest Geforce R T X, ale dwadzieścia sześćdziesiąt. Bardzo Wam serdecznie chciałem polecić urządzenia zaopatrzone właśnie w karty graficzne od NVIDII, dlatego że mają one jedną ważną cechę. Sterowniki są przystosowane i właśnie tutaj możemy je wybrać albo dla gracza Game Ready, albo sterowniki Studio, które są przeznaczone w stu procentach dla twórców i mają one być stabilne i szybkie. Z ciekawostek na przykład taki pięciominutowy film w cztery K wyrenderowany na R T X czterdzieści osiemdziesiąt zajmuje dwie minuty czterdzieści sekund. A wiadomo, że jak dobrze działa sprzęt, to przekłada się to na większą kreatywność i lepsze realizacje.
No i jesteśmy przed komputerem, moi drodzy. Zaczniemy od instalacji Stability Matrix. Po rozpakowaniu jest jeden plik exe, który odpalamy. Może się okazać, że Windows będzie chciał ochronić nasz komputer przed tym, ale trzeba po prostu to zignorować, to znaczy kliknąć więcej informacji i pozwolić mu na to. To nie są żadne wirusy. Następnie Stability Matrix od razu wykryje naszą kartę graficzną. W moim wypadku, jak widzicie, jest to szesnastogigowa R T X czterdzieści osiemdziesiąt.
I następnie musimy określić ścieżkę instalacji. Najlepiej, aby to był dysk S S D i najlepiej, żebyśmy mieli tam sporo miejsca, bo modele, które będziemy ściągać później, one są duże, to są kilkugigowe pliki. No i już Matrix tutaj wita nas i proponuje, abyśmy zainstalowali Stable Diffusion Fooocus, więc jak najbardziej robimy to. Chwilę to trwa, wszystko się musi pościągać, poinstalować, a następnie klikamy Launch i automatycznie powinno nam się w przeglądarce otworzyć środowisko. Proponowałbym jeszcze do tego pobrać sobie tutaj jedną z dodatkowych paczek, które dają nam supernaturalizm, jest
Juggernaut X L,
a następnie przechodzimy do naszego Focusa. Fooocus, jak widzicie, odpala nam się w przeglądarce, ale nie jest to strona internetowa, jest to środowisko, interfejs w stu procentach na naszym komputerze. Mamy tutaj miejsce na prompt, ale gdy klikniemy to pojawią się jeszcze dodatkowe kolumny, w których możemy określić, czy zależy nam najbardziej na prędkości, jakości czy superprędkości.
Advanced,
Następnie mamy tutaj aspekt ratio, czyli możemy ustalić, w jakim formacie chcemy, aby nasze obrazy były generowane. Następnie określamy, ile od razu obrazów ma się generować, a także możemy wpisać od razu em, negatywne prompty, czyli na przykład nie chcemy, żeby miała na sobie ta osoba okulary, jakichś logotypów. Tutaj mamy jeszcze style i to jest właśnie wspaniała rzecz, dlatego że mamy do wyboru <laughs> naprawdę tego sporo, a gdy najedziemy sobie od razu w formie kotka, widzimy, jaki ten styl jest. Następnie mamy model i tutaj właśnie mamy model, który sobie zainstalowaliśmy wcześniej w Matrixie i to jest model, który sprawdza się w przypadku generowania postaci, twarzy, bo został nauczony na tego typu zdjęciach. Natomiast na końcu możemy sobie ustalić ostrość, a także mm, taką wartość, czy chcemy iść w bardziej artystyczną, czy w bardziej taką rawową, surową stronę. Czwórka jest standardowo i tak też zostawimy. Wpiszmy sobie pierwszy prompt, dopiszmy Instagram. Nakreślamy, żeby to było właśnie w takim stylu instagramowym. Tworzy nam się pierwsza dziewczyna. Zobaczmy, jak tam procesy, wydajność, dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli karta graficzna leci na maksa. A mamy pierwszą dziewczynę. Wybierzemy tą, która według nas będzie wydawać się bardziej realistyczna. Zróbmy jeszcze raz, wcześniej wychodziły mi fajniejsze. Użyłem nowego prompta Smile Realistic Beautiful Girl Polish Influencer Instagram Style. Może dodajmy jej troszkę szaleństwa. Wydaje mi się, że mamy to. Idealna polska influencerka. I co teraz możemy zrobić? No bo z jednym zdjęciem nie zaszalejemy, prawda? Dlatego klikamy sobie w Input Image i przechodzimy sobie w Image Prompt. Tutaj przenosimy nasze zdjęcie.
Klikamy Advanced.
Zaznaczamy Face Swap i wpisujemy nowego prompta. Mamy, moi drodzy, dwie sytuacje i pytanie, czy możemy coś z tym zdjęciem zrobić? Wystarczy, że wejdziemy w InPaint, przeciągniemy je z powrotem, następnie możemy na przykład tę osobę, jeżeli nam nie pasuje, zmienić. Natomiast jeżeli zaznaczymy część twarzy, wpiszemy Closed Eyes, no to nasza influencerka, jak sami widzicie, te oczy zamyka. Może się też zdarzyć, że nie do końca jesteśmy zadowoleni z dłoni. Jest też na to sposób. Wymażemy sobie oczy, zaznaczmy sobie dłoń i wybierzmy Improve Detail. Tutaj już skasujmy i kliknijmy Generuj. W tym momencie Fooocus skupia się na tym, aby wygenerować precyzyjnie daną część właśnie naszego znaczy ciała influencerki i sami zobaczcie, że ta dłoń już jest zdecydowanie lepiej zrobiona niż wcześniej. Klikając sobie tutaj możemy bezpośrednio pobrać nasze zdjęcie w formie P N G.
Oczywiście jeżeli zapomnimy o czymś, bez problemu możemy wrzucić to zdjęcie z katalogu i zaznaczyć na przykład sukienkę w celu zmiany jej koloru i wpisując red dress jak najbardziej ten kolor się zmieni. Możemy tutaj kombinować z różnymi miejscami, czy nawet aktywności fizyczne, a nawet i partnerskie. Oczywiście trzeba pamiętać, że te modele, które ja tutaj pokazuję, są nauczone na podstawie portretów, więc akcesoria typu snowboard mogą wychodzić różnie. Natomiast jak na model portretowy, natura całkiem nieźle wychodzi, czy nawet focia w klubie. Jeszcze taki tip, aby doinstalować Realistic Vision, wersja sześć zero teraz jest. Ja pobrałem tą czterogigową i używać tych promptów tutaj, które podaje właśnie autor tej wtyczki. A ten model ma za zadanie dorzucić do naszego już głównego niedoskonałości na twarzy i sprawić, że wzmocni autentyczność i hiperrealistyczność. Moim zdaniem warto go dorzucić tutaj, mimo że zajmuje cztery giga, wrzucamy go tutaj do tego katalogu, a następnie po zresetowaniu Focusa znajdziemy go pod Refiner. Trzeba pamiętać, że w Stability Matrix możemy również odpalić Stable Diffusion, który pozwala na jeszcze, jeszcze więcej, a w Extensions możemy doinstalować dodatki na przykład związane z wideo, ale to już jest temat na inny odcinek.
Pamiętajcie, moi drodzy, że u mnie to tak wszystko ładnie działa, te obrazki są tak szybko generowane, dlatego właśnie, że mam kartę serii R T X, której rdzenie są przeznaczone do pracy z modelami A I. Prawdą jest też to, że bez G P U w ogóle byśmy tej aplikacji nie odpalili i tych procesów. Inne karty graficzne wywalają błędy, a tutaj wszystko działa stabilnie i szybko. Tutaj są prowadzone długie konsultacje z producentami takich oprogramowań jak DaVinci Resolve, Adobe Premiere Pro, Blender, trzy D Studio Max i właśnie narzędzia A I, aby Nvidia miała pewność, że wykorzystywane są wszystkie procesory i będą w stanie działać na maksa, aby osiągnąć jak najlepszy rezultat, co przekłada się właśnie na stabilność, przyjemność z pracy, no i właśnie szybkość w działaniu. Dzięki serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Być może w A I nowościach, a może gdzieś na rolce, a może na jakimś vlogu. Trzymajcie się. Dzięki za subskrypcję i komentarz i łapkę w górę.